Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam siedem podstawowych zasad technicznych w kickboxingu. Krok pierwszy. Pozycja nóg. Co jest tutaj najważniejsze? Jeżeli jesteśmy praworęczni, to zawsze prawa noga jest wtedy z tyłu, tak? Czyli lewa noga z przodu. Szerokość naszych stóp mniej więcej na szerokość naszych ramion, tak? I robimy kroczek w tył, tak żeby lewa noga była z przodu. I stopy kierujemy do środka delikatnie. I to jest jakby podstawa, jeżeli chodzi o ułożenie naszych stóp. Krok drugi, kolana ugięte, czyli w tej naszej pozycji po prostu przysiadamy delikatnie. Kolana muszą być zawsze ugięte, zawsze powinniśmy być luźno na nogach. Krok trzeci, ciężar na tylnej nodze. Jeżeli jesteśmy praworęczni, jest to nasza prawa noga, czyli przysiadamy delikatnie na naszej tylnej nodze, tak żeby właśnie poczuć ten ciężar. Zazwyczaj przy ciosach chociaż sześćdziesiąt na czterdzieści powinno być właśnie ciężaru na tej naszej tylnej nodze. Na początku będzie ona trochę boleć, będzie to taka nienaturalna pozycja, natomiast ważne jest, żeby przy tych pierwszych ciosach, przy pierwszych uderzeniach przysiadać na tą tylnią nogę, żeby ona się po prostu przyzwyczaiła do tej pozycji w kickboxingu. Krok czwarty. Łokcie wąsko. Nie ma tutaj zbyt dużej filozofii, natomiast w tej pozycji bardzo jest ważne, żeby te łokcie też tutaj były zawsze w pogotowiu i chroniły całe nasze ciało. Tutaj ciosy, które będą zadawane na tułów. Więc ta pozycja jest tutaj tak lekko przygarbiona, zamknięta klatka piersiowa, łokcie wąsko, właśnie po to, żeby chronić również nasz tułów, tak? Czyli pamiętajcie, nie trzymamy pozycji w ten sposób, tylko łokcie wąsko. Krok piąty, pozycja rąk. Czyli jak trzymamy ręce, prawa ręka zawsze blisko brody, natomiast lewa ręka może być tutaj delikatnie przed twarzą. I co jest bardzo ważne, zwróćcie uwagę, że tutaj w pozycji te kości są skierowane do góry, natomiast przy ciosie kierujemy je właśnie w stronę przeciwnika, bo tymi właśnie dwoma najbardziej wystającymi kośćmi zadajemy nasze ciosy, tak? Więc to jest bardzo ważne. Kolejna rzecz. Jedna ręka bije, to druga jest przy głowie, tak? Czyli jedna bije, druga przy głowie i później wymiana. Żebyśmy się też nauczyli, że bijemy i od razu jak strzała ręka wraca na głowę.
I kolejna rzecz, ręka wraca najkrótszą drogą, czyli bijemy prostego i tą samą drogą najkrótszą wraca, tak? Bo wiem, że macie tendencję do tego, żeby gdzieś tam ta ręka szła albo dołem, albo gdzieś tam bokiem, albo w ogóle gdzieś tam opada. Bijemy od razu na głowę najkrótszą drogą. Szósty krok, czyli krawędziowanie. O co tutaj chodzi? W tej naszej pozycji bokserskiej przy zadawaniu ciosów bardzo ważne jest krawędziowanie stopami, czyli przy ciosie lewym stopa idzie do boku, czyli nasza pięta jest skierowana poziomo i wchodzimy na palce, tak? Czyli tutaj jak zadaję cios prosty, lewy, tutaj wchodzimy na palce, lewa noga idzie do boku, schodzimy tutaj na prawą stronę mocno, żeby odkręcić prawego z całej siły, z całego ciała. I prawa noga, zwróćcie uwagę, również teraz wchodzi na palce i wkręca się w środek ciężkości mojego ciała. I to jest właśnie to krawędziowanie, już nawet bez rąk. Na początku ważne jest, żeby wyćwiczyć właśnie samo krawędziowanie stopami i później do tego dołożyć właśnie ciosy proste. I ostatni krok na dzisiaj, krok siódmy, wkręcanie biodra. Tutaj jest jakby dodatkowa część tego krawędziowania, to nasze bioderko, ale specjalnie to oddzieliłam, bo jest bardzo ważne przy naszych ciosach przede wszystkim, żeby szło z całego ciała, a nie tylko z siły ręki. Więc przy krawędziowaniu stopami bardzo ważny jest taki strzał z biodra, ja to nazywam. Więc znowu tutaj bez rąk możemy sobie na sucho w ten sposób przećwiczyć. Czyli tutaj mocno napinamy pośladek, napinamy mięśnie skośne brzucha w jedną i w drugą stronę, tak? I łączymy to z krawędziowaniem. Czyli to jest kolejny krok do tego, żeby bić ładne, silne ciosy. Więc na początku właśnie polecam, żeby ćwiczyć ten strzał z biodra, napiąć pośladek, napiąć brzuch i przećwiczyć najpierw samą tą pozycję, zanim zaczniemy uderzać. I to wszystko na dziś. Zapraszam na kolejny odcinek, gdzie będziemy już się uczyć, jak uderzać ciosy proste. Zapraszam. Cześć!